Dniem dzisiejszym, szanowni państwo, włączamy kolejny autobus promujący ziemię łukowską jako ziemię Henryka Sienkiewicza. Ford Transit. Jak widzicie państwo, jest umieszczona postać Jagienki, znana z powieści Henryka Sienkiewicza Krzyżacy. Co prawda w ekranizacji była przedstawiona z ubitym bobrem. Bobry są pod ochroną, więc na autobusie już tego tematu nie zamieszczaliśmy. Kolejny autobus we flocie. Nabyliśmy go niedawno, kosztował około pół miliona złotych.
Ten kolejny bus wpisuje się we flotę sienkiewiczowską. Myślę, że to <clears throat> kolejna okazja do promocji powiatu łukowskiego, do promocji ziemi Henryka Sienkiewicza, rodzimej ziemi. Kolejny powód do pamięci z dumy o naszym nobliście, zwłaszcza w tym trudnym czasie, kiedy dzieła Henryka Sienkiewicza są rugowane z kanonu lektur szkolnych.